Twoja telewizja. MazowszeTV.
Mam zaszczyt powitać serdecznie Państwa w naszej nowej, pięknej siedzibie. W dniu dzisiejszym otwieramy nowy etap naszej działalności. Wdzięczni jesteśmy władzom Błonia za przychylenie się do naszej prośby o przydzielenie nam lokalu dostosowanego do naszych potrzeb. Traktujemy to jako wspaniały prezent na nasz złoty jubileusz przypadający w bieżącym roku.
Błońscy emeryci prowadzą swoją działalność już od 50 lat i w tym roku będzie jubileusz 50-lecia działalności tego koła, które jest zrzeszone Polskim Związkiem Emerytów i Rencistów. Działają bardzo mocno, natomiast do tej pory to koło nie miało takiej właściwej swojej siedziby, korzystało z różnych miejsc na terenie Błonia, ostatnio również w tym budynku przychodni, ale to było miejsce zupełnie nieprzystosowane, nadające się do takich spotkań i od dawna to koło zabiegało, żeby przygotować im jakieś nowe pomieszczenia. Nie było takiej możliwości, ale ostatnio po remoncie generalnym budynku przychodni zdrowia taka możliwość się pojawiła. Zlikwidowaliśmy garaże, które wcześniej służyły naszemu pogotowiu ratunkowemu. Ono zostało wiele lat temu przeniesione w inne miejsce, no i to pozwoliło ten teren uporządkować. Oczywiście wymagało to także dużego wkładu finansowego, dlatego że trzeba było wykonać generalny remont tych pomieszczeń.
Witam bardzo serdecznie, ale to bardzo serdecznie Ale jeszcze raz. Gości, władze miasta Błonia, pana Zenona Reszkę, burmistrza Błonia.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować za działalność właśnie Polskiemu Związkowi Emerytów i Rencistów Koło w Błoniu, przede wszystkim pani prezes Marii Bobrowskiej, całemu zarządowi i wszystkim osobom, które są zrzeszone w tym kole, bo jest to koło, które naprawdę bardzo prężnie działa, uczestniczy w życiu publicznym naszego miasta i gminy Błonie, w różnych spotkaniach, uroczystościach także. Ale dziękuję również osobom, które bezpośrednio nadzorowały, wykonywały remont. To jest Zakład Usług Komunalnych, pan dyrektor Ropiak, zastępca, pan Kieszkowski, A także firma wykonawcza, która ten remont wykonała i jak mogliśmy obserwować, ten remont został wykonany dobrze, a był to dosyć trudny i skomplikowany remont, taki z wymianą instalacji, z wymianą podłóg i tak dalej.
Zrzeszamy w naszym kole ponad 200 członków. Jesteśmy jedną z najbardziej liczebnych organizacji spośród 50 działających na terenie naszego miasta i gminy. Staramy się bardzo, na miarę naszych możliwości, wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych sympatycznych, miłych koleżanek i kolegów.
Mamy na terenie gminy Błonie kilkadziesiąt różnego rodzaju organizacji, stowarzyszeń, grup społecznych, które działają, jedne bardziej, jedne mniej aktywnie. Oczywiście nie możemy wszystkim zapewnić lokali, bo nie ma takiej możliwości, ale tym grupom, które działają społecznie na rzecz społeczeństwa, staramy się takie lokale zapewnić i pomagać. Jedną z tych grup jest właśnie Polski Związek Emerytów i Rencistów, który taki lokal dzisiaj otrzymał. Pomagamy również pozostałym grupom czy stowarzyszeniom w ramach naszych posiadanych środków, w ramach konkursów, które ogłaszamy co roku na początku roku na realizację zadań, które powinna wykonywać gmina. Możemy te zadania zlecić stowarzyszeniom i organizacjom pozarządowym.
Twoja telewizja. MazowszeTV.